Cześć, witam Was serdecznie na kanale Pasjonatka Rękodzieła. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami, podzielić się moimi projektami, które rozpoczęłam i również pokazać, co mam na przykład na drutach, na szydełku i na przykład co ostatnio do mnie fajnego przyszło. Długo już nie było takich live'ów ani takich vlogów na kanale, dlatego też postanowiłam troszeczkę pokrótce Wam opowiedzieć, ponieważ jest sporo nowych widzów Pasjonatki Rękodzieła, co mnie bardzo cieszy, że zaglądacie do tych różnych tutoriali szydełkowych, amigurumi, bo jak znacie mnie, to wiecie, że ja uwielbiam tworzyć właśnie zabawki na szydełku. Kanał ogólnie jakby troszeczkę stanął w miejscu, dużo rzeczy się wydarzyło, więc też nie prowadziłam, chociaż wielokrotnie, jak ja to mówię, że obiecuję, że będą te tutoriale 2 w miesiącu, 3 w miesiącu. Niestety są takie sytuacje, że tego kanału, filmów, tutoriali nie jestem w stanie tworzyć, nagrywać i tu też ten temat chcę poruszyć, bo wiele z Was pisze do mnie, a Sylwia kiedy to, Sylwia kiedy tamto i z tego miejsca oczywiście chcę Was też przeprosić, bo dużo filmów się pojawiało i nagle stop, 8 miesięcy i nic się nie działo na kanale. Jeżeli chodzi o rękodzieło, to u mnie jest cały czas, ale nie na YouTubie. Jeżeli chcecie zadawać pytania, o coś się spytać, czy coś się poradzić, to ja Was serdecznie zapraszam na grupę Szyjemy i Dziergamy z Pasją na Facebooku. Jest też na Facebooku Pasjonatka Rękodzieła, również możecie tam do mnie napisać. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to jest go bardzo, bardzo mało. Większość z Was wie, jak się tworzy amigurumi, projekty, jak się robi na drutach, ile to czasu zajmuje, więc ja na dzień dzisiejszy mam tylko na razie jeden tutorial, na który Was oczywiście serdecznie zapraszam. Jest to księżniczka na szydełku. Skończymy ten projekt i wchodzi projekt kolejny, który zaraz Wam pokażę. Będą to skarpetki na drutach. Ostatnio jestem zakochana w żakardach, naprawdę uwielbiam dziergać skarpetki i tych skarpetek udziergałam naprawdę dużo. Noszę je na co dzień. Pomimo, że to są rzeczy wełniane, to świetnie mi się sprawdzają naprawdę latem, zimą. To nie ma znaczenia, bo są różne włóczki, z których możemy skorzystać, czy to latem, czy to zimą. Jest też temat, który bym chciała również poruszyć. Może ten vlog będzie w dwóch odcinkach, bo nazbierało się tego bardzo dużo. Są też miłe i niemiłe sytuacje, więc też chcę Wam powiedzieć również o niemiłych, bo No to by było trochę nie w porządku, bo widzę, że też jest dużo negatywnych komentarzy. Ja oczywiście się tym nie przejmuję, bo jakbym się przejmowała, to bym dalej nie nagrywała, bym dalej nie tworzyła. Wiadomo, każdy lubi co innego, nie dogodzisz wszystkim. I jeżeli chodzi o filmy instruktażowe, tworzę tak, jak czuję. Jeżeli czegoś nie czuję, to nie tworzę. Wiadomo, jesteście na różnych poziomach dziergania. Jedni już są nawet, powiedzmy, na szczeblu takim profesjonalnym. Ja nie będę takich projektów robić. Robię tylko i wyłącznie projekty dość proste. A druga rzecz, jeżeli chodzi o zszywanie, bo też mi zadajecie dużo pytań, jak doszyć rękę, jak doszyć nogę, w jakim kierunku, czy na prosto, czy przylegającą. Wszystko zależy od Was. Ja na filmach tego nie pokazuję, ale przy tutorialu księżniczka oczywiście to pokażę, ponieważ dużo jest pytań, więc zrobimy to od początku do końca. Też się właśnie krytyka, ale w bardzo kulturalny sposób jest doceniana. Ja to doceniam, bo ja jestem też człowiekiem, też mogę się pomylić. Jeżeli wyłapujecie jakieś błędy, to ja jestem zadowolona, bo wtedy wpisujecie w komentarz, że na przykład coś tu nie gra i już następna osoba, która będzie sobie robiła projekt, będzie widziała, że tu coś musi zmienić. Ja tutoriali nie będę poprawiać, dlatego że to było rok, 2 lata temu, bym musiała zrobić projekt znowu na nowo, żeby go poprawić, więc taką krytykę w sposób kulturalny rozumiem, ale w inny sposób, jeżeli ktoś pisze i ocenia twórcę, czy osobę, która powiedzmy daje z siebie wszystko, żeby ten projekt stworzyć, żeby też inne osoby mogły z niego skorzystać i też się cieszyć przy dzierganiu, żeby komuś sprawić przyjemność w prezencie, czy dla swoich dzieciaków, to no niestety to trwa, moi drodzy. To nie jest tak, że siadam i już mam w głowie policzone oczka. Ja muszę projekt najpierw narysować, później muszę go rozpisać, potem muszę go wydziergać i poprawiać. Więc to jakby była potrójna robota, bo ja nie mam zapisanego takiego jednego schematu, z którego korzystam i później tworzę następne po prostu amigurumi, zabawki czy cokolwiek. Każdy mój projekt jest rozpisany, rozrysowany, wykonany i dopiero wtedy, jeżeli mi się podoba, to jest wrzucany na kanał. I to trwa nieraz miesiąc, dwa. Jeżeli jesteście na grupie Szyjemy i Dziergamy z Pasją, to widzieliście ostatni mój projekt, to jest Pan Pułkownik na szydełku wykonany. On ma może z 70-80 cm, już go oczywiście nie mam, bo bym Wam go pokazała. Ja nad tym projektem siedziałam, moi drodzy, prawie pół roku. Także, żeby stworzyć postać, bo ja tworzyłam tą postać ze zdjęcia, Więc musiałam również od początku każdy element tworzyć, żeby to miało spójność, całość, estetyczność, odpowiednią wysokość, wszystko musiało grać, więc taki projekt, chyba najbardziej trudny w moim jakby dziergającym życiu, zajął mi pół roku. I dla mnie to jest ważne, bo ja lubię poświęcać czas na coś, co mi sprawia przyjemność i nie patrzę na zegarek, że ja muszę już to wykonać, żeby to trafiło. Widzicie sami, że nawet między jednym pierwszym odcinkiem księżniczki a drugim jest prawie 3 tygodnie. Druga rzecz, jeżeli chodzi o teraz o te filmiki, jeżeli chodzi o dalsze tutoriale, one też będą się pojawiały wtedy, kiedy ja będę mogła to zrobić, moi kochani. Ponieważ ja nie zajmuję się rękodziełem, czy nie zajmuję się dzierganiem, szydełkowaniem zawodowo. Ja to robię po prostu wtedy, kiedy mam na to czas. Bo ja osobiście, tak jak już Wam wcześniej mówiłam, ja jestem osobą pracującą, czyli w takim życiu tu codziennym ja chodzę normalnie do pracy i na przykład jestem poza domem czasem po 10-12 godzin, więc przychodząc z pracy czasem nie mam siły nawet już siąść do tego szydełka i robię to, kiedy mam na przykład dzień wolny. Bądź mam moment, kiedy to mogę robić i wtedy dalej posuwam się z danym projektem. Jeżeli chodzi, bo też pytacie o przewodniki. Na razie przewodników nie będę drukowała, ponieważ no, od dłuższego czasu mam popsutą drukarkę. Zastanawiam się nad kupieniem nowej, żeby to ruszyło. Jeżeli chodzi o PDF, to na razie też nie jestem w stanie jakby wszystkie materiały spiąć w jeden plik, ponieważ moje książki są w kilku plikach. I żebym mogła go dać w jeden plik, musiałabym całą książkę od początku przepisać w nowy jeden plik, żebyście mogli z niego korzystać. A ja tego w takiej formie też Wam nie polecam, bo ja sama bym się denerwowała, gdybym miała książkę w 3 plikach do dziergania, na przykład amigurumi, więc też nie chcę na razie ruszyć z tymi książkami. Będzie na to czas i wtedy jak już będę miała wszystko tak jak należy, jak ja chcę, to wtedy oczywiście na Pasjonatka Rękodzieła na Facebooku książki się pojawią. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ja się w tym momencie mogę uśmiechnąć, bo wiele osób może nie zarzuca, ale pisze, że jakie to jest chaotyczne, nic z tego nie rozumiem. Moi drodzy, kto mnie zna, to wie, że ja jestem osobą chaotyczną. Często mówię coś, zmieniam temat, potem przechodzę na kolejny temat. Jeżeli chodzi o tłumaczenie, mi się wydaje, to jest tylko moje zdanie, że to jest dość dobrze wytłumaczone. Może być chaotyczne, ale ja taka jestem i ten kanał jest jakby też częścią mnie, więc no Przemilczę to, bo mnie to osobiście nie dotyka, bo ja taka jestem i to jest dobre określenie pasjonatki rękodzieła. Pasjonatka rękodzieła jest chaotyczna i nawet jak byłam na live'ach z Wami w Szyjemy i Dziergamy z Pasją, same widzicie, że czasem potrafię się zakręcić, ale ja się do tego przyznaję i cieszę się, że niektórzy to zauważają, ale no taki jest mój content tego kanału całego, no i to się, moi drodzy, nie zmieni. Nie zmieni się, trudno mi, przykro mi, nie dogodzisz wszystkim, chociażbyś chciała, ale tak się nie da. Tak jest skonstruowany świat, że tak się nie da. Często mówię też bardzo szybko, ponieważ chcę dużo materiałów przekazać i to też jest chaotyczne. Ale no taka jestem, moi drodzy. Taka jestem i no niestety się nie zmienię. To jest taka jedna, może to nie jest z przykrych rzeczy, może mniej przykrych. Jeżeli szukacie kontaktu ze mną, no to oczywiście grupa Szyjemy i Dziergamy z Pasją zapraszam. Na YouTubie nie odpowiadam na komentarze czasem, bo tak jak mówię, ja na YouTube'a wchodzę rzadko, tylko wtedy, kiedy coś prowadzę, czy tam coś chcę wrzucić, jakiś filmik, czy jakiś tutorial, ewentualnie czasem jak odpalę studio YouTube, to mi się wyświetlają komentarze, to wtedy odpiszę, ale generalnie nie śledzę go codziennie. Więc jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście kierujcie się na Szyjemy, Dziergamy z Pasją. Zapraszam serdecznie, bardzo fajna społeczność. Robimy tam wszystko i na szydełku, i dziergamy, i szyjemy. Możemy się też poradzić, każda z nas. Pasjonatka rękodzieła też zapraszam. No oczywiście na Messengera też można do mnie napisać. Jeżeli jest jakiś problem, to jeżeli jestem w stanie pomóc, to oczywiście pomogę, bo wiadomo, uwielbiam się dzielić swoją pasją z Wami i po prostu tyle. Teraz chciałabym Wam pokazać, co oczywiście mam, co robię teraz. I tak, moi drodzy, tak jak jest na kanale, dwie części już są. Pokażę Wam, jak to wygląda. Robimy księżniczkę na szydełku i wygląda ona tak. Na takim etapie jesteśmy teraz. Ja jutro już wrzucę kolejną część, trzecią tej naszej księżniczki. Będę ją jutro kończyć główkę i nagrywać i oczywiście będziemy robić włosy, czyli to będzie wszystko w jednym odcinku. Także serdecznie Was zapraszam. Ona nie jest dużych rozmiarów, jest takich no, średnich.
Seria księżniczek pojawi się, mi się wydaje, jeszcze będą ze dwie, ale to będą tylko jakby ubranka, bo można będzie tą księżniczkę, wiadomo, ubierać, rozbierać, zmieniać jej i masz. Także serdecznie zapraszam na trzecią część, która pojawi się jutro. To jeżeli chodzi o rzeczy dziergane na szydełku. Większość, jak zauważyłyście, ja teraz troszeczkę przerzuciłam się na druty i to chyba jest taka cudowna pasja, bo po prostu w drutach się zakochałam i po prostu nie mogę przestać. Skarpetki to jest chyba numer jeden w tym, co lubię robić, ponieważ skarpetki robi się szybko. Może nie jest to proces bardzo prosty, bo zanim zrobiłam skarpetki, które faktycznie dały się nosić, to minęło trochę czasu. Więc ja nie jestem też fachowcem i sama uczę się na błędach, ale wykonałam sobie swój własny projekt żakardowy. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda i te skarpetki właśnie się pojawią też tutaj na YouTubie dla osób początkujących, ale tych, które już potrafią robić oczka prawe, oczka lewe i pracować w Magic Loopem. Chyba że macie druty takie typowo do skarpetek, to oczywiście również możecie z nich skorzystać. Czy takie druty skarpetkowe, 5 drutów, to już wszystko zależy. Ja dziergam na drutach z żyłką i mi jest tak po prostu wygodnie. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. To jest mój projekt, który sobie wymyśliłam. Oczywiście, jeżeli chodzi, to jest góra skarpetki, bo ja robię od góry do palcy. Jeżeli chodzi o ten projekt, to ja oczywiście będę go poprawiała, bo ja robię skarpetki na rozmiar 37, mam dość wąską stopę, ale przy żakardach jest troszeczkę problem, ponieważ ta włóczka, ona się troszeczkę ściąga, ona nie jest tak elastyczna, jakbyście robili skarpetki jedną nitką. Wtedy można robić po prostu mniej oczek i te skarpetki przylegają. Ja lubię takie bardzo przylegające skarpetki. I tu też robiłam sobie takim swoim sposobem, ale okazało się jednak, że to jest troszeczkę za wąskie i będę musiała to jednak spruć. Tyle zrobiłam. Chociaż włożę na nogę, ale za obcisłe. Będę musiała spruć i po prostu zrobić od początku. Ale właśnie będzie taki wzór w koty, bo ja koty uwielbiam. Jak wiecie, mam Laurkę, miałam Edziunia, ale niestety już Edziu odszedł z tego <laughs> świata i niestety na razie, chociaż planuję i tak próbuję czasem coś wspomnieć mężowi, że może jeszcze jeden kot, <laughs> ale na razie nasza Laura nie akceptuje innych kotów, więc na razie kota drugiego nie będzie. Ale uwielbiam koty, więc powstał taki wzór kociaka.
I kolejnym projektem to jest, moi drodzy, czapka. Oczywiście nie powiedziałam, z jakiej włóczki robię skarpetki. Moją ulubioną włóczką skarpetkową to jest włóczka Nord od Dropsa. Świetna jest naprawdę. Tylko oczywiście nie wiem, ale u mnie się nie sprawdza pranie w pralce, bo zrobiłam, powiem Wam, mężowi skarpetki. No i skarpetki wrzucił do pralki i no, z rozmiaru 46 zrobiły się 37. Także <laughs> ja już nie wypiorę jej na pewno w pralce tych skarpetek. Włóczka jest fantastyczna, jest tak przyjemna, mięciutka, bo oczywiście ma zawartość alpaki, wełny. Także bardzo ją polecam na takie właśnie wyroby, skarpetkowe, czapkowe. Następnym projektem jest czapka. Czapkę wykonuję, moi drodzy, z włóczki Gansal Rock'n'Roll, bo mam takie pojedyncze moteczki i stwierdziłam, że na razie włóczek nie będę kupowała, bo mam naprawdę dużo. Tutaj, jak widzicie, jest mnóstwo i tam na dole jeszcze mam 4 pojemniki włóczek, jeszcze mam w szafie i po drugiej stronie aparatu 2 pojemniki włóczek. To naprawdę dziergania jest na 3 lata. Kupuję jedynie włóczki takie, które na przykład mam w głowie jakiś projekt, a nie mam akurat takiej włóczki, która by pasowała, to wtedy kupuję tylko tyle, ile potrzebuję i zamierzam po prostu te wszystkie włóczki przerobić. Nie wiem kiedy. <laughs> Może zacznę w nocy. No ale to postanowiłam, że mam rock'n'rolla i został mi, to jest unicorn też z Gansala, taki moteczek mi został, więc postanowiłam, że je połączę, ponieważ to jest 100% merynos, a jak wiecie, merynos bardzo lubi się rozciągać, moi drodzy. Także wolałam połączyć te dwie, żeby mieć tą pewność, że ta czapka mi się nie rozciągnie na tyle, żeby ją po prostu spruć, bo to szkoda, moi drodzy, jest pracy. No już widzę, że mi tu oczka spadły, ale to nic. Tak wygląda w połączeniu właśnie z tym rock'n'rollem. To jest zwykła taka czapka, smerfetka tak zwana, na ściągacz 1 na 1, na drutach 4,5, dwie niteczki i taki sobie szlaczek wychodzi. Z każdej strony jest po prostu inny kolor.
Kolejny projekt, jaki mam, to jest taki zwykły sweter, moi drodzy, taki prościutki, bez jakichś udziwnień, chociaż planuję na nim zrobić jakiś haft, ale to jeszcze się zastanowię. To jest włóczka Air od Dropsa. Już zrobiłam tyle. Ja lubię dość krótkie swetry, ale go troszeczkę dłuższego zrobię. Rękawki będą takiej średniej szerokości na ściągaczu. Tu planuję sobie właśnie zrobić jakiś haft, może lamę, nie wiem, alpakę, no zobaczę jeszcze. Bardzo fajna włóczka, no czytałam recenzję, że ona się dość mechaci, że się rozciąga. No ja jeszcze tego nie prałam, nie robiłam próbki. Powinnam oczywiście, próbki trzeba robić, ale ja nie robię. Ja po prostu robię sweter i go przymierzam na bieżąco. Jak mi pasuje, to robię dalej, jak nie, no to pruję. A próbka by mi pewnie zaoszczędziła czasu. Ale no, tak mam. Także sweterek będzie bardzo cieplutki, właśnie z włóczki Air od Dropsa. Tutaj robię chyba na drutach 6 mm, moi drodzy, a ściągacz robiłam na 5 mm. I jeszcze mam jeden projekt. Tutaj mam projekt, bo jak wiecie, lubię, tak jak powiedziałam, lubię robić skarpetki, więc postanowiłam, że no mam dużo tych włóczek skarpetkowych mi pozostawało po tych skarpetkach niewykorzystanych. Na skarpetki to mogłabym to pomieszać oczywiście, ale postanowiłam, że zrobię sobie chustę i chustę robię właśnie z kanału Dagna Zielińska, którą bardzo pozdrawiam. Ma bardzo świetne projekty i po prostu jestem zakochana w tej chuście. Jak ją obejrzałam na początku, dla mnie to była czarna magia, ale jak zaczęłam robić, to jest super. To po prostu można robić w tramwaju, w autobusie, jak idzie się do pracy, przy telewizorze, przy kawce, przy fajnym filmie, ona sobie po prostu rośnie. Wiadomo, że no, ja robię akurat na drutach 3 mm, to zanim zrobię chustę, to minie trochę, nawet dużo minie czasu, ale Wam pokażę, ile już mam tej chusty. To jest taka, że z jednej strony rośnie, a z drugiej jest brzeg prosty. Tu mam akurat narzucone, już zaczęłam kolejny rząd. Tu z tej strony jest prosto, a tu idzie jako trójkąt. Zaraz Wam powiem, jakie to są włóczki. To są właśnie włóczki resztkowe, które zamierzam wykorzystać na całą tą chustę, te wszystkie końcówki. I zobaczymy, jaką wielkość zrobię, bo podejrzewam, że no to mi zajmie z 2 miesiące, bo tych włóczek naprawdę mam dużo. I teraz tak, pierwszą włóczką skarpetkową to jest włóczka Super Socks od Langa.
Bardzo lubię te włóczki, one świetnie się sprawdzają. Ja często piorę skarpetki i nic się z tą włóczką nie dzieje. To jest super, super, super wash, czyli można prać w pralce. To są pewnie, tu jest chyba 75% wełny i 25% poliamidu. Z tej samej serii mam w innym kolorze, dlatego mieszam je. Tak jak widzicie na chuście te paski są w różnych kolorach. Ja lubię takie miszmasz, naprawdę lubię. No i oczywiście wykorzystam do końca te włóczki. Oprócz tego mam również końcówkę, no to nie można nazywać końcówką, bo to jest sporo tej wełny tu. To jest od Alize Artisan. Już nie pamiętam, chyba tak się to czyta. Też ja lubię takie <laughs> melanżowe, jak widzicie. Pełno melanżowych włóczek, więc mam taką jeszcze, tyle też wykorzystam. I jeszcze mam chyba trzy motki włóczki. Jest to od Relana Garne, Flote Socks. I tu już mamy zawartość bambus, merino i też taka <laughs> kolorowa. Zrobiłam z niej skarpetki, idealne na lato, więc tu będzie taka mieszanka wełny, bambusa, poliamidu. Chusta będzie ciepła i ja będę zadowolona, że wykorzystałam, że te moteczki mi nie leżą. Chociaż mogłabym zrobić również skarpetki, ale już skarpetki mam, więc przeznaczyłam po prostu na chustę. I na koniec zostawiłam sobie taki mały smaczek. Pokażę Wam, co dostałam w prezencie od męża na Dzień Kobiet. To jest pozycja książkowa, moi drodzy, i powiem Wam szczerze, że bardzo długo się zastanawiałam nad tą książką, ponieważ ja angielski to u mnie leży. Ja naprawdę po angielsku to nie jestem w stanie, chyba że sobie coś przetłumaczę, to wtedy, ale z angielskim to nie bardzo. Ale jakiś czas temu na Instagramie właśnie znalazłam fajną artystkę, która tworzy skarpetki na drutach, właśnie żakardowe. <clears throat> Przepraszam. Na początku ta książka nie była w Europie dostępna, było ciężko, ale jakiś czas temu udało mi się ją wyhaczyć na Amazonie, moi drodzy. I jak ją zobaczyłam, to już ją widziałam chyba rok temu, to po prostu się zakochałam i tylko czekałam na to, kiedy ona się pojawi po prostu, żeby mogła ją gdzieś dorwać. I mam, po prostu ją mam. Już ją przejrzałam, moi drodzy. Ja Wam pokażę, o jaką w ogóle artystkę chodzi. To jest Charlotte Stone, nie wiem, jak się czyta. Nie przeczytam Wam, ale Wam pokażę. <clears throat> Książka jest pięknie wydana, naprawdę. Te wzory graficzne są cudowne. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie.
Oczywiście tu mamy wzory rozrysowane. No książka wygląda genialnie. I nawet nie znając języka angielskiego, ja już sobie tutaj ją poczytałam, troszeczkę potłumaczyłam te skróty, które są zawarte, jak zrobić dany projekt, ale najważniejsze jest dla mnie to, że jest właśnie ten schemat graficzny. Ja sobie wtedy mogę po tym schemacie graficznym sama jakby rozplanować cały wzór na skarpetce. I to mi w zupełności wystarczy. Metodą prób i błędów oczywiście będę wykonywała projekt, te skarpetki z tych projektów wszystkie, bo po prostu jest cudowna, jest pięknie wydana. Nic dodać, nic ująć. Ja po prostu mogłabym tą książkę tylko sobie oglądać i zostawić sobie ją na półeczce, ale po prostu, no zobaczcie, no to jest cudo. Przepiękne. Także to pozycja jest moja na najbliższe kilka miesięcy. Będę próbowała robić właśnie te wzory na skarpetkach. No to jest no magia. Powiem Wam szczerze, no pięknie to wygląda. Także książkę polecam. Jeżeli ktoś zna bardzo dobrze angielski, to wydaje mi się, że z problemem nie będzie właśnie dzierganie. A ja, że lubię kombinować, będę próbować zrobić. I Wam pokażę efekty na skarpetkach, jak powstaną. Także moi drodzy, moi kochani, mili, pierwsza część vlogu za nami. Jak zwykle było chaotycznie i tak będzie. Tak będzie na pewno. Serdecznie Was pozdrawiam. Zapraszam naprawdę na grupę Szyjemy i Dziergamy z Pasją. Zapraszam na tutoriale, na tutorial Księżniczka i na kolejne tutoriale, które się pojawią. I życzę Wam miłego szydełkowania. Jeżeli już zaczęłyście dziergać, nie dziergać, ja już widzę cały czas tylko dzierganie, szydełkować księżniczkę, to oczywiście wrzucajcie zdjęcia na grupę, jak Wam idzie. Ja jestem bardzo szczęśliwa, jak wrzucacie swoje prace, pokazujecie, co robiliście, co zrobiłyście, wysyłacie do mnie zdjęcia. Jest mi niezmiernie miło. I zapomniałam o jednej ważnej rzeczy. Widzicie? To jest sweterek właśnie, który zrobiłam ostatnio sobie. To jest włóczka Charisma z Dropsa. Tylko jeszcze o tym powiem. I to jest właśnie zrobiony sweterek projektu Dagny Zielińskiej z Kalu, który prowadziła właśnie na Facebooku. I powiem Wam, jestem zakochana. Ja chodzę w tym swetrze, bo on jest po prostu tak ładnie skrojony, ten wzór, tak się przypasował, że ja jeszcze chyba sobie zrobię ze 4 takie swetry i 2 swetry oczywiście dla mojego męża, bo już mu obiecałam, że taki sweterek mu też zrobię.
I tak. I druty mieszkają ze mną na co dzień, szydełko również, amigurumi będzie dalej się pojawiało, chyba że macie jakieś propozycje innych tutoriali, co bym mogła zrobić, to oczywiście wrzucajcie w komentarzu. Także ja już się żegnam, widzimy się w drugiej części vloga. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego dziergania, szydełkowania i zapraszam na grupę Buziaki. Pa, pa, kochani!